Odgadnij, jaki to film po opisie, edycja świąteczna. Mam dzisiaj dla Was trzy filmy. Ich opisy będę czytać bezpośrednio ze strony Filmweb, bo postaram się pominąć wszystkie imiona, nazwiska, tego typu rzeczy, które by mogły Wam zepsuć zabawę. Zaczynamy. Pierwszy film jest to film z 2003 roku i jest to komedia romantyczna. Premier zakochujący się od pierwszego wejrzenia w jednej z pracownic swojego biura. Pisarz uciekający na południe Francji, aby wyleczyć złamane serce i odnajdujący nad brzegiem jeziora nową miłość. Zamężna kobieta podejrzewa, że jej mąż wymyka jej się z rąk. Młoda mężatka, błędnie interpretująca dystans, jaki ma w stosunku do niej najlepszy przyjaciel jej męża. Uczeń pragnący zwrócić na siebie uwagę najbardziej nieosiągalnej dziewczyny w szkole. Owdowiały ojczym usiłujący nawiązać kontakt z synem, którego prawie nie zna. Szukająca miłości pracownica biura, zauroczona swoim kolegą z pracy. Starzejący się, wszystko widziałem, ale mało z tego pamiętam, gwiazdor rocka, pragnący na swój sposób u zmierzchu kariery powrócić na scenę. Życie i miłość mieszkańców Londynu przeplata się i osiąga zenit w Wigilię Bożego Narodzenia. Drugi film jest z roku 1990 i jest to komedia, film familijny. Rodzina zamierza spędzić święta Bożego Narodzenia we Francji. W dzień wyjazdu omal nie spóźniają się na samolot. W wyniku małego zamieszania zapominają ze sobą kogoś zabrać. Ośmioletni chłopiec zostaje sam w domu. Od tej pory musi sobie radzić ze wszystkim, w czym do tej pory wyręczali go rodzice, łącznie z dwoma złodziejami. Trzeci film jest z 2001 roku i jest to animacja dla dzieci, musical. Jest to również adaptacja baśni. Historia rozpoczyna się, kiedy Klara otrzymuje w prezencie przepięknego drewnianego dziadka do orzechów. W nocy, gdy Klara śpi, dziadek do orzechów ożywa, by odeprzeć atak złego króla myszy. Zbudzona dziewczynka pomaga swemu obrońcy, jednak król rzuca na nią zaklęcia, które zdjąć może jedynie książę. Klara i dziadek do orzechów ruszają w pełną magii przygód podróż, aby go odnaleźć i uwolnić się spod zgubnego czaru króla myszy. I to były wszystkie opisy filmów. Koniecznie dajcie znać w komentarzach swoje odpowiedzi.